Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam w kolejnym odcinku z gry Mist Survival. E, do, skończyliśmy ostatnio o tych podróżach, no i dojechaliśmy ogólnie do tej osady, tutaj tych ocalałych i tak dalej. E, dużo tutaj zbyt nie ma, mamy tutaj trading z tymi chłopami, możemy tam z żywnością się wymienić i tak dalej, z jakimiś tam nasionami, pierdółami. Mechanik jest darmowy, akurat to zrobiliśmy sobie, e, ulepszyliśmy sobie nasze, nasz ten pojazd. A jeszcze później się tu przyjedzie, tam resztę się ulepszy rzeczy, bo tam może ten, jeszcze ten karabinek C K M a bardziej umieścić, więc to się ogarnie. A tak czy siak to chyba wszystko jest dobrze, mi silnik spadł. Czy ja silnik w ogóle mogę naprawić? Opony ile mają? sto procent. No chyba jest git, dobra. Z amunicją jest git. Eee, tutaj trzeba będzie później uzupełnić. W sumie możemy nawet teraz uzupełnić. Czekajcie, chwilę. Niech mi przetransferuje ogólnie. Bo potrzebujemy i tak mamy trochę tego. Butle ze sobą i tak weźmiemy do bazy, żeby były. I teraz właśnie nie wiem, wrócimy chyba teraz do domu. Odstawimy te rzeczy. Eee, szafki się ogarnie również. Nie wiem, czy już full napełnił? Chyba nie. O. Teraz jest full, nie? Tutaj możemy przeładować jeszcze raz, napełnić na full, żeby mieć pewność. Super. I dzisiaj chyba na ten tunel polecimy. Mam ochotę strasznie sprawdzić, co jest w tych tunelach tam. Pamiętacie, gdzie był ten e, pizdokleszczowy chłop? To tamten tunel był. I też mamy w sumie z drugiej strony tunel, z tamtej strony. Gdzieś, czekajcie, to on był. No, tutaj jest tunel i... Ale w sumie są dwa tunele. Ten jeden tunel jest otwarty, ale chyba zamknięte są reszta. Czy najwyżej tam, gdzie z tym pierwszym razem się biliśmy z, z, z kleszczowym, to polecimy. A na razie wróćmy po prostu do domciu. Ogarnijmy rzeczy, bo trochę ich mamy. No i na tunel pojedziemy chyba. I elegancko, dojeżdżamy do bazy, to auto jest tak szybkie, że to raz, dwa i się już w bazie jest, nie? Sobie byśmy mogli podpiąć tą tą, ale ona to nie znika, więc w sumie nam się chyba nie spieszy. No i w domciu. Domciu stoi czy nie stoi? Bo trochę nas nie było. Stoi. Wszystko stoi. Dobra. Zaparkujmy. Światło możemy wyłączyć. Aha. Nie! Jezu Chryste. Nie ten guzik. O, dobra, git. Wyłącz, wysiadamy. No i teraz trzeba ogarnąć sobie kilka rzeczy. Mianowicie, musimy ogarnąć sobie coś do picia. My mamy przy sobie. Napij się, póki nie będziesz miał, będziesz miał wystarczająco. Musimy kilka szafek odstawić. Część zabierzemy ze sobą oczywiście. A z żarciem nie jest tragicznie. Ten nawóz byśmy mogli odłożyć. Aha, bo my tutaj żarcie mamy jeszcze.
To rzeczy trzeba będzie odłożyć. No. A, a sam nawóz po prostu tutaj na razie dajmy. Dobrze, tych nawozów trochę mamy już. Coś tu się zrobiło jeszcze? Tu się woda robi. W sumie byśmy mogli ją tutaj przelać. Jak już jesteśmy. Git. Weź ją tutaj daj. Super. Jedna starczy chyba ta w ogóle. Nie, nie wydaje mi się, żebyśmy potrzebowali więcej tych zbiorników na wodę. sto litrów wody, bo to sto litrów mieści się, nie? sto litrów, no ja tego nie wypiję przecież. Dobra, i teraz tak. Musimy... Jezu, to jest ciemno. <gasps> Jest siedemnasta. No to w sumie byśmy mogli pójść spać zaraz. Ale to chwila. Tą butlę oczywiście dajemy. Dobrze, baterię kupiłem. Te butle oczywiście dajemy tu. Niektóre są puste, ale to nie szkodzi. Najwyżej później będziemy ogarniać i będziemy te butle zabierać ze sobą jeszcze. Wiecie co? Ja może bym zrobił jeszcze jedną rzecz. Może ja bym w ogóle z a tego zasilacz uruchomił w bazie. Jezu, co ty robisz? Ja może zasilacz uruchomię, wiecie co? Możemy to zrobić. Mamy trzydzieści pięć litrów w ogóle paliwska, więc możemy to zrobić. Uruchomić nasz tutaj zasilacz. Agregat. Czekaj to. Interact i weź zatankuj trochę. Nawet na full możemy. Zobaczymy, ile zużyję. Uuu. Czy ja zużyłem całe paliwo już? Zużyłem całe paliwo. O, holy fuck, to to kosztuje. Zobaczymy, jak będzie zjadać mocno. Też hałas robi, nie? Czy ja mam teraz prąd? Jezu, mam. O. Tu się pali. Aha, to jest zewnętrzne. Tu jest to. I tu jest to. O kurde, ale fajnie teraz, jak jest jasno, nie? Nie, to jest inna robota teraz. Dobra. To też możemy uruchomić. Eee, teraz tak, to bierzemy. Ja tu poprzekładam te rzeczy, bo trochę tego mamy. Czekajcie, mamy zero, pięć, sześć. Ciekawe, ile się mieści do takiej butli ogólnie tego gazu, bo jestem ciekaw. Pewnie trochę się mieści. Tą szafkę możemy wziąć, tylko te szafki, gdzie te szafki będę chciał układać? Może ja bym w domu ja układał? To mamy wciul miejsca, nie?
O. Można by było tak zrobić, że w domu by się mogli układać te dechy. A tutaj najwyżej zbrojownia by była tylko? W tym miejscu może po prostu tylko zbrojownię byśmy dawali. I, i, i jakieś, nie wiem. Kurde, nie wiem. Bo tu nie jest dużo miejsca poniekąd, nie? No co ja tu ułożę? Kilka tych szafek tylko tam tutaj. Właśnie to mało będzie. Bo problem jest z tymi szafkami. Ja tych szafek nie mogę zbytnio się pozbyć. Hmm. Bo one i tak czy siak się pojawią. Ja tu położę, a jutro już będą szafki. Chyba że tu po prostu szafki dać. Bo ja tych drzwi i tak nie będę otwierał. A to mogę rozwalić? Żebym ten mieć. A to? To chyba nie mogę rozwalać w ogóle, nie? Ja się zastanawiam, co zrobić z tym. Na pewno tutaj będziemy te kładli. O, tu, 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 tu. A... Dawaj to tu. Tu położymy. I chyba tak zrobimy. Będziemy do domu lecieli. I w domciu sobie robili ogólnie te rzeczy. Jezu, ale fajnie z tym światłem jest. Power. O. No kurde, to jest inna robota w ogóle. No i tak byśmy zrobili. Mogę to rozwalić tutaj na przykład? Nie. Tu o, byśmy ładowali te rzeczy. Ja tak zrobię. W domu jest więcej miejsca. To jak co? W domciu jest więcej miejsca. A z agregatem jak to zużywa się? Żeby wiedzieć na przyszłość. trzydzieści dziewięć, no zjada trochę tego paliwa. Trochę zjada tego paliwa nawet, bym powiedział. Dobra, możemy to wyłączyć światło tutaj. Trochę to wpieprza. Więc jednak lepiej za dnia to robić wszystko. I elegancko, mamy kolejny dzień. Jasno, nie musimy się bawić tam w nocy. A, opierniczmy sobie oczywiście tutaj strawkę naszą, którą kupiliśmy od traderów. Za grosze w sumie. Się opłacało, tym bardziej, że zaraz będziemy mogli sami takie żarcie robić. A, te puszki, te żarcie, to wszystko tutaj dajemy. To jest cukier. Aha, mamy te mięso, mamy jeszcze, ale one zgniją. One zgniją. Dobra, dajmy te żarcie tutaj. To może trzymać ze sobą poniekąd. Możesz się napić jeszcze.
No, jeszcze mamy trochę tego wszystkiego. Dobra, ogarniemy sobie te rzeczy, poprzekładamy i będziemy pewnie ruszać. No i ostatnie przygotowania, rozpakowanie się można powiedzieć, skończyłem. Poukładałem mniej więcej tutaj jak można. Nie jest jakoś może zajebiście ułożone. Ale będziemy musieli te szafki porobić później. I te szafki tam się przydadzą. Drugi miotacz w ogóle mamy. Kałachów już też mamy sporo. Z modami trochę jest problem, bo nie mam gdzie je chować. Ale amunicji również jest sporo. O, tutaj nie mam strzały. Amunicji mam bardzo dużo. Wydaje mi się, że jest wystarczająco na razie. I tak będziemy używać miotacza, plus pistolet jeszcze, więc amunicji nawet do niego nie biorę, bo to nie ma sensu nawet. Eee, tu wszystko jest zrobione już. Tu jest załadowane dwie szafki, weźmiemy dwie te, dwie, jak to się mówi, fuelkany, bo szafki znajdziemy pewnie po drodze jeszcze, więc więcej nie biorę. Tutaj jest przygotowane na śmieci kolejne, jakie będziemy przywozić. Eee, tutaj chyba nie ma nic. Nie. Tutaj poukładałem właśnie te nasze kanistry i tak dalej. Tutaj jest silniczek, akumulatorek, kolejne narzędzie, już cała szafka jest narzędzi ogólnie. Mm, tu mamy inne pierdoły jeszcze. Tutaj do uprawy mamy już coraz więcej rzeczy, co mnie cieszy. Ogólnie zapiszmy, bo to różnie bywa. I jesteśmy gotowi. No, możemy zamykać tutaj hawirę. Generator wyłączyłem. Czy jest włączony? Wyłączyłem, dobra. Generator wyłączony. Jak wygląda z żarciem? Suszone już jest. No, powysuszane jest wszystko już. dziewięćdziesiąt sześć przecinek siedem. Eee... A weźmy jedno mięso, zobaczmy jak to... Albo w sumie... Ta, weźmy jedno na drogę może. Zobaczymy, ile nam przykład odnowi, nie? Bo mamy jeszcze to danie, więc ja nie będę tego jadł teraz. E, ale trochę tego mięsa mamy. E, tu, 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 tu jest zrobione. Chata zamknięta. Zamknięta. Dobra, no to jedziemy. Idziemy, możemy się napić jeszcze. I jedziemy w stronę tego tunelu chyba. Tam będzie ten znowu śmieć, ale powinniśmy sobie poradzić z nim. E, tu jest ok. trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt osiem, osiemnaście procent. I ja bym wziął na zapas jeszcze kamizelkę i... Kamizelki nie mamy, ale mamy... To bym wziął. Karwasze bym wziął. Tak na zapas. Przecież wyrzutni nie mamy. My granaty mamy. Ale granaty to póki ja rzucę, to bez sensu jest. Bo ten chłop i tak przybiegnie szybko. No, weźmiemy tak, zrobimy. Chyba że ja bym wziął miotacz i sobie z daleka... Kurde. Postrzelałbym z czegoś innego również, ale... Po co?
Eee, miotacz bierzemy. Miotacz bierzemy i tyle. Nie biorę nic innego do strzelania, bo to nie ma sensu. To zamykamy. Eee, ja w sumie mogę trzymać te rzeczy tutaj na razie, nie? Że jak najmniej mi zabierało miejsca. No i jedziemy, bo czas tam leci. Ogólnie będziemy musieli ten młot sobie ogarnąć, bo z tym młotem jest problem, żeby rozwalać później te części samochodów i tak dalej, żeby mieć pewnie więcej skrapów, a to nam się przyda. Jezu, to auto jest tak głośne. Później byśmy mogli nawet ten kościół zahaczyć, jakbyśmy wracali. Tu są dwa pizdokleszczowe tego przeciwnicy, ale można by było ogarnąć. Też, bo może być fajny loot. Dobra, jesteśmy przed tunelem już. To jest ten checkpoint, taki pseudo. I tam dalej jest ten tunel. Wiecie co? Ja się zatrzymam tutaj, bo tutaj loot był. Tutaj loot akurat był. Byśmy mogli pozabierać te rzeczy. O, widzicie? O tym właśnie mówię. Tutaj lucik był. I ten lucik jest interesujący. Jakieś taśmy, jakieś pierdoły tutaj są. Kolejne ragi. Jeszcze tutaj jest. O, skrapy. Tego nie można. O, patrzcie, kolejne szafki. Mówiłem, że już nie ma co brać więcej szafek, bo one będą. Spokojnie. Patrzcie, ile amunicji jeszcze tutaj jest. Jedną szafkę weźmiemy na drogę. Jedną szafę nie... Albo nawet więcej? Weźmy sobie więcej może tych szafek nawet. Krzywo stoi. Nie podoba mi się. Musi prosto stać. O. Dobra, nie stoi prosto, bo się chyba nie da prosto postawić. Dobra, niech będzie tak. I tu pochowajmy, w sumie niepotrzebnie wyjmowałem to, to, to. Później to się oczywiście poukłada. Na razie wywalone. W sumie daj jeszcze jedną szafkę. Jak za darmo, to wezmę jeszcze jedną. Uczciwa cena. Gdzie tu schody są? Tu. Zapakujmy to jeszcze jedno i... O. No i git. No i przed nami ten skurczybyk, ja sobie zapiszę. Bo tu z nim to mówię, nie wiadomo. Tu jest do rozebrania. Tu jest jeszcze jeden ten, ten obóz.
Tu jest jeszcze jeden obóz do splądrowania. Ten, co kiedyś tu byliśmy, ale nie mieliśmy jak tego wziąć, bo za dużo rzeczy mieliśmy na sobie już. Skrapy, wersy, komponenty. Tego nie biorę już. Tu się da wejść? Nie. I co, to tylko tyle było? Mi się wydawało, że kiedyś tu więcej było rzeczy. Ale chyba tylko tyle. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic, a tu? Nie ma nic. A z tyłu? Nie ma nic chyba też. Aha. Dobra. No to tyle tylko stąd. Czyli pakujemy tutaj wszystko. Cyk, cyk, cyk i tyle. Byśmy mogli zjeść. Zjedzmy sobie to, bo i tak już próbujemy. Trochę za dużo tego zjadam. Marnuję, ale slota będę miał wolnego. Boję się, że on tu wyskoczy zaraz, bo on tutaj lata, nie? Ja wskoczę sobie na wóz ogólnie, pewnie go będę bił na wozie. Na tym policyjce jak ostatnio. Czy ich dwóch jest ogólnie. O, chodzi tam, widzicie? Jest. Pieprzone drzewo. On leci, czy co robi? A tu jest. O, leci. Ta, leci. Zbagował się. To on dwóch jest. Holy fuck, dobra. Dawaj tego. Tu musi być dobry lód, jak ich dwóch jest, nie? A leci. O! O, kurwa. O! O!
Holy fuck. Oni są przerażający, nie? Ja się ich cykam. Jezu, jakie to jest creepy. Dobra, leży. Dwóch tylko było? Śmierdzi nic nie dał. Ty paskudny jesteś. Policyjka nic nie miała? A, zrzucił, pa, jest. Może do środka wpadła. Nice, mamy te cztery ramiona ich. Czy kły? Przepraszam, kły. Hmm, nic nie ma. Paliwko jest. Wydaje mi się, że wszyscy chyba to byli. Chyba wszyscy. Dobra, pochowajmy to. To aż pięć kilo waży, nie? Eee... Mogłem wziąć ze sobą jedną tą jednak. Eee, wiecie o co chodzi. Mogłem wziąć ze sobą jedną jeszcze kanister z tym, ale dobra, zobaczymy. Fill, fill gas can. Nie wiem, co napełniłem w końcu. To jest głupie ogólnie. No gas can chcę uzupełnić. Weź to siurbaj. Siorbaj to. A, dobra, już jest. I co, mam tą paliwo, czy nie? Mam, dobra. Ile to waży teraz? Trochę waży. No to siup! To... Może ja podjadę? Ty, a jak ich więcej jest? No chyba nie ma więcej. Dobra, czekajcie, jeszcze jeden save. Dobra, jolo. No bo tu serce jest ogólnie.
Tego i tak dużo tutaj jest. Czyżby plecaczek nowy był? Musi być. Musi być! Dobra, czekajcie, idziemy tu najpierw zobaczyć. Jest płaszcz. Ale syf! I nie ma plecaczka żadnego? No żartujesz. Ale te serca są bezużyteczne. Nie, one respią chyba tylko, nie? Ja pierniczę, znowu bez plecaka. Upgrade by się kolejny przydał. Eee, mech. Muszę wyłączyć ten, ten, bo nie zniosę tego hałasu. Co my tu mamy? Mm, tego nie biorę, tej koszuli. To bierzemy. Wódeczkę bierzemy. To bierzemy. Łuski bierzemy. Tego nie bierzemy. To oczywiście bierzemy. Wywal tam. Roz-, zaraz uzupełnimy. Dobrze, jednak nie brałem gazu. Coś jeszcze tutaj jest. To jest lodóweczka. W lodóweczce oczywiście pusto. Standardzik. I to tyle stąd. Tyle stąd. Weapon partsy? W tym miejscu? Ja jestem ciekaw, czy oni teraz przestaną się respić na przykład. Bo jak serce zniszczyłem. O. Od razu mogę ten przetransferować, a to mogę pochować. Czyli tak. To chowaj, to chowaj, to chowaj, to chowaj, to chowaj, to chowaj. To schowaj, to też, to też. Może amunicję osobno. A nie, dobra, czekaj, to jest amunicja. To, to. To. Skrapy. Aha, parcy są tak działają. Dobra, dobra. No tutaj broń oczywiście. To tu, to tu. Idziemy dalej lutować. Coś jest? No tak jakby coś miało tu być. Czy to był w ogóle obóz jakiś? Pewnie bandytów i ten obóz upadł. No to wygląda.
E, tu nie ma nic. Tutaj komponenty. Szafka jeszcze jest. Szafka. Takiego party. No, parcy są po prostu parcami. Bo ja na początku myślałem, że jest się przetopić, dopiero później mamy skrapy czy coś. Ale to widzę, że od razu chyba jest to skrap. Może faktycznie, znaczy to na pewno można przetopić jeszcze bardziej, ale... Jeszcze na dachu coś jeszcze jest. Wydaje mi się, że na dachu jeszcze coś może być. To jest do rozebrania pewnie auto, nie? Na sto procent. Na sto procent to jest auto do rozebrania. Ale nic z nim nie zrobimy na razie. To są kolejne party. Party. Możemy wejść... Znaczy tutaj są szufladki jeszcze w sumie. O, rewolwer. Maty. Amunicja. I to już tyle. A na wieży mamy sznur. Bandaże. Ammo do pompki. O. I coś jeszcze? Krzesełko jeszcze mamy. Tak patrzę, czy plecaka nie ma, nie? Na dachu nie widzę, żeby coś było. Nie widzę, żeby coś na dachu było. Ale spróbujemy. Nie, nie ma plecaka. Dupa. Nie ma, nie ma. Nie ma plecaczka. Szkoda. Miałem nadzieję, że plecaczek będzie jeszcze jakiś. Tak patrzę jeszcze, żeby tu nie było czegoś ukrytego, ale... Aha, tu są te parcy jeszcze do, do rewolweru. Pusta butelka też może być, się wykorzysta. Tyle. W skrzynkach nic nie widzę. Chyba też nic nie będzie. Drzewo jeszcze do ścięcia jest, nie? Ale będę go robił. To jest koniec mapy. Ale zajrzałem, bo coś czułem, że może jakiś plecaczek jeszcze tu będzie leżał czy coś, ale chyba nie. Nic nie ma. O, pusto. Spadamy stąd. Jestem ciekaw właśnie, czy one, one będą się teraz respić. Jak już serce zniszczyłem.
Wydaje mi się, że nie powinni się respić, ale to... Chuj wie. Dobra, spadajmy stąd, a ja będę się z wami żegnał, bo i tak zrobiliśmy swoje, co mieliśmy zrobić. Dzięki, że byliście. W kolejnym odcinku będziemy lecieć w ten, do tego tunelu, zobaczymy, co tam będzie, sprawdzimy ten tunel. Powiem, że tam dużo będzie tych jednak tych przeciwników, jeśli chodzi o tych kleszczowych. Ale zobaczymy, duży może być również. Tak duży będzie? Szkoda, że dwóch nie wziąłem, w sumie to już możemy wziąć. To może być faktycznie problem, ale to w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!